Tak, zwierzęta opiekują się swoim potomstwem tak jak ludzie. Może nawet lepiej.
Zwierzęta się opiekują swoim potomstwem tak jak ludzie.
Zwierzęta opiekują się swoim potomstwem jak ludzie.
Wiele e, e, zwierzęcych matek e, opiekuje się swoim potomstwem równie troskliwie jak, jak nasze mamy.
Ssaki, którymi my się zajmujemy, bardzo dobrze zajmują się swoim potomstwem, aczkolwiek każdy z gatunków ma trochę odmienny sposób na wychowanie swojego potomstwa. To prawda, że my jako ludzie często potrafimy zwierzęta w jakiś sposób personifikować, nadajemy im często bardzo ludzkie cechy, ale zwierzęta w niektórych sytuacjach zachowują się zupełnie nie po ludzku. Zwierzęta myślą bardziej racjonalnie, wydaje mi się, że ludzie myślą bardziej emocjonalnie. I w zależności od gatunku zwierzęta przyjęły różne sposoby wychowywania swojego potomstwa. Na przykład do naszego ośrodka bardzo często trafiają w okresie wiosennym bardzo młode sarny. Dlatego, że często ludziom wydaje się, że taka biedna sarna, gdzieś tam się błąkająca, e, potrzebuje pomocy, opieki, na pewno nie ma, nie ma mamy, prawda, i tak dalej. Sarny wykształciły taki sposób wychowywania swojego potomstwa, który polega na tym, że matka przychodzi do takiego zwierzaka tylko na czas karmienia. W pozostałym okresie czasu e, trzyma się z dala, tak żeby nie prowokować podchodzenia ewentualnych drapieżników. Taka młoda sarna jest e, jak najbardziej bezpieczna, przede wszystkim nie ma zapachu, ma odpowiednie ubarwienie, co powoduje, że jest dobrze ukryta i dzięki temu jest dużo mniejsze ryzyko zaatakowania takiego zwierzaka przez, e, przez drapieżnika. Dlatego w momencie, kiedy spotykamy gdzieś samotne zwierzę, takie jak na przykład sarny, zające, wcale nie musi to oznaczać, że te zwierzę naszej pomocy potrzebuje. Musimy się dobrze zastanowić, zanim zajmiemy się takim zwierzakiem, zanim podejmiemy próbę jego ratowania, bo czasami okazuje się, a właściwie bardzo często, że uratowanie takiego młodego zwierzaka na przykład w, i odchowanie takiego zwierzaka w ośrodku może być bardzo problematyczne i trudne, a na pewno będzie mu lepiej jednak na łonie natury, na łonie przyrody. Oczywiście w momencie, kiedy znajdzie się, zajdzie taka sytuacja, że coś nas zaniepokoi, będziemy widzieli jakieś widoczne objawy, zranienia i tak dalej, w takiej sytuacji powinno się jednak mimo wszystko skontaktować z odpowiednimi służbami. Na terenie Warszawy działamy my, jest Ekopatrol Straży Miejskiej, więc zawsze można zadzwonić pod numer sześćset zero dwadzieścia siedem cztery sześć siedem cztery siedem do naszej jednostki. Pracownicy terenowi zawsze bardzo chętnie odpowiedzą na wszelkie pytania, wątpliwości. Jeżeli będzie taka potrzeba, na pewno pomogą.